Dobra, zmiana akcji. Jednak jadę na poligon, bo już ten drugi kolega skończył żyto. Skończył żyto i już zaczyna nam kosić. I jedziemy z Kubusiem. Kubuś mi pomoże przyczepy zaczepić. No. Szybka zmiana. Zmiana planów, panie Kubuś. No, już z Kubusiem lecimy. Pod drugi kombajn. Kubuś tutaj na łączach ze strażą. O, bo coś się znowu pali chyba. U nas to jest jakaś, nie wiem, klątwa albo jakiś, nie wiem, wariat. Kolega ma taką działeczkę. O, takie dwa kawałki, no bo ostatnio jak popadało, jeszcze tam z tyłu, jeszcze jeden kawałek. No, jeszcze tam jedna działka. No nie wiem, czy on to dzisiaj machnie. Dobra, lecimy. Golił ram pam pam, już pojechał na następne działki z szeryfem. Gdzie to on tu kurde robi piękną robotę. Ale presa dzisiaj będzie zdychać. No rzędy będą oporowe. O, szeryf też już jest. No, Wojtek podgarnie. Dobra, Wojtek, podgarnij, podgarnij. Zabezpieczenie ma? Dobra, to lecimy. Czarno, ładne jest. No tylko co jak jest ten porost zasrany. No, myśmy pszenżyta mieliśmy przepiękne w tym roku. Dobra, jesteśmy z Kubusiem na miejscu. O, mamy dobry czas. Nakibrowane nie jest to. A szeryf już lata, już jedźcie tutaj, tutaj, na sam kurde ma kombajn do obstawienia, większy od naszego, tam idzie jak burza, <laughs> a ma dalej. I jedziemy z koksem. No już kurde, to nie bizon, bo pod bizona to się nawet kurde John Deere nie mieścił z kogutem. Tak trochę podjęłam. Kubuś, no będziemy obracać. Byle chciało sypać, to Wojtek nie nadąży podgarniać. Wojtek się teraz nauczy podgarniać porządnie. Dobra, lecimy z Kubusiem.
Dwa razy w koło i pełna. Mamy co robić. Elegancko podgarnął. No, wytyczne dostał, bo ostatnio jak poprawki robił sam, to tak było nie za bardzo to tak nawciskane, ale wytyczne poszły, to no, coraz lepiej. O.
Dobry wiosku, to się biurek odwrócę i tam
<laughs> Wojtek mówi, że ma za dużo.
tu nie przyjeżdżaj.
<laughs> Wojtek mówi, że sobie nie radzi z podgarnianiem. Ja wiem, podgarnianie tylko tak łatwo wygląda, to trzeba umieć usypać. Żeby ściana nie wyleciała, żeby szło więcej zmieścić. Kubuś! Wojtek mówi, że mamy nie przyjeżdżać, że mamy na siedmiogór ogród wywozić. Mówi, że sobie nie radzi. Mówi, że ma dość zboża. <laughs> To ogólnie poza kombajnem to by się przydała taka wielichna przyczepa, jakaś taka, nie wiem, szesnastka taka, o, taką, żeby tam szło nią nakiprować. No, bo jakaś taka skorupa, o, najlepiej żeby na tył była kiprowana. Powiedz Kubuś, nie? Takie coś by nam się przydało, a nie, się kurde małymi kojadziejstwami tu się męczymy cały czas. O, powiedz Kubuś, lat te przyczepki męczymy, nie?
No.
O, historia. Szereg upycha tutaj. Także u nas dzisiaj jest tak oporowo, oporowo, żniwnie, naprawdę dzisiaj się dzieje. Na szczęście tutaj chłopaki są, mam wsparcie techniczne, bo miała być sama na placu, to bym się chyba zesrała dzisiaj, nie? Ale tu Kubusia, kurde, tyłek rozjadę. <laughs> Teraz Wojtek jest zarządcą placu.
Że Wojtek teraz opanował plac, odpowiedzialną funkcję dostał. Teraz spać nie będzie w nocy, bo będzie tylko zboże mu się śniło. <laughs> Zboże i ładowarka. No, także co, teraz już nam się troszkę uspokoiło. My obstawiamy z Uszatem Megę, szeryf obstawia Lexiona i to tak na razie ze spokojem. Także tutaj kolega mówi, objeżdża dwa razy w koło, robi dwie rundki, znaczy dwie rundki, cztery rzędy i ma pełen zbiornik. No i zanim wysypiemy jedną przyczepę, przyjedziemy, no to już ma jedną rundkę w koło zrobioną. I co? I na razie ze spokojem. Wojtek właśnie podgarnia. Jak my zajeżdżamy, to szeryf akurat też właśnie przywozi tą dużą przyczepę. My na tą naszą przyczepę, no to są szóstki, ale na niej tak wchodzi, no pszenżyta, no 8 ton, ponad 8 ton, tak różnie, czasami i więcej. Kamil też już jedzie. O, Kamil też już się przebija, bo Kamil właśnie tutaj koledzy, który nam kosi, prasuje, kolega nam kosi i tutaj tak się wspieramy. Także najważniejsze to sobie pomagać, razem współpracować, od razu te żniwa są przyjemniejsze, jak jest taka pomoc sąsiedzka. No i pasuje. I tak robotę można robić, nie pani Kubuś? No i Kamila tata nam pomógł, no i chłopaki, Kubuś, Wojtula, no. No eleganckie żniwa, eleganckie. No. Intensywnie, ale eleganckie. Szeryf wyleciał jak dzik w pyrkach, kurde.
Ogarnijcie tam sobie.
Dobra! No, tak jak z Uszatem mówiliśmy, że my sobie tutaj damy radę, nie Kubuś?
Tak.
Ja tam podgarniam ekspresowo. To tam żaden dla nas problem.
Podgarnijcie sobie.
No. Szeryf, podgarnijcie sobie. Kurwa. Podgarnijcie sobie. Podgarniemy sobie. Tak właśnie zrobimy. Podgarniemy sobie.
Nie lubię podgarnąć.
No. A Wojtek wtedy nie chciał ze mną jechać, no. A jednak szeryfowi nie odmówił. Leży przy tym, przy hochsztaplerze.
Dobra. Nie masz dmuchawy? A w sumie tu dużo nie ma to. O, damy radę tego. No i my tu z Kubusiem już mamy podejście, my mamy swój team, ja tu mam team z Kubusiem i jak szeryf mówił, to oni jak wrócą, to nie, też nie se podgarniają, my se będziemy sobie podgarniać. Nie, Kubuś?
Tak jest. Tak.
No, no, <laughs> kurwa myślą. A tempo jest konkretne.
A Wojtka się zgubił.
Chyba do kombajnu poszedł. Nie no, tempo jest konkretne, szeryf jak już tu już ma pełną, to o, ja cię panie. A żebyśmy byli chwilę prędzej, to byśmy zdążyli wysypać. Cofamy się? A i tak zaraz przyjedziemy, podgarniemy. Lecimy! Oporowe żniwa, oporowe! Dlatego bambry na desancie, nie Kubuś?
Tak jest dokładnie.
To u nas desant to tam nie tylko w żniwa, tak standardowo. A Kamil idzie ostro, najważniejsze też, że Kamilowi tutaj kurczę prasa nie szwankuje. No bo w tamtym roku to kurczę, no. No powiem mi już ten temat, już się wypowiadam tyle razy, ale to było okrutnie. A w tym roku już tak Kamil poprawki nanosił, gdzieś tam łożyska powymieniał na siatkę, na ten taki, na tą rurę, co podaje siatkę, nawinął ślimak i na razie tfu, odpukać idzie, wszystko prawidłowo pierwszej sort. Także znalazł nią chyba wspólny język, że tak powiem. I co? No i kurde, patrz, już nastukał tych kulek. Dobra, przez ten moment. O! Idzie gdzieś pyrka. A my teraz odczepiamy tą naszą ambitną przyczepkę malutką, bo ona taka troszkę nie za bardzo do jazdy. Lepiej będzie, żeby była awaryjna. I weźmiemy tą.
I ogólnie plan jest taki, <laughs> że my zazwyczaj zboże sypaliśmy przez dmuchawę na magazyn, na nasz bunkier, no ale w tym roku stwierdziliśmy, że nie będziemy tego robić, bo potem, wiecie, to zboże trzeba zrzucać łopatami, to jest takie, wiecie, bardzo czasochłonne. No i będziemy wszystko. Będziemy wywozić właśnie na Kamila rodzinne gospodarstwo na Zasiedmiogród trochę zboża, tam nie wiem, z 6-8 tych dużych przyczep. Trzeba będzie wywieźć. O, 16 kilometrów, jakby nie patrzeć. Ale jest gdzie przychować zawsze, nie? Tam zanim my wybudujemy, skończymy ten nasz magazyn, bo tam cały dach trzeba zrobić, to jest no największy koszt, a ze spokojem, bo są też inne inwestycje, inne wydatki, także to tam damy radę jeszcze, damy radę. Teraz podgarnianiem tak mamy na styku, nie? Tak. O, że zanim my podgarniemy, on jeszcze dojeżdża na ostatnią rajkę i już jest do sypania, także tak jest to możliwe, nie ma problemu. Nie, jak powiedz komuś, nie, my to jesteśmy zaradny team, no my z tobą radzimy. Lipy nie ma, lipy nie ma. Fuszerki też nie. Kurwa, co to ma być tej? To jakieś, to jest za fuszera szeryfowej teamu. Co? To ten szeryf tutaj fuszerę odstawia z Wojtulą. No, se podgarnijcie, pieruny jedne, no. Jedno podgarnięte, teraz moje. Ale troszkę za daleko podjechałam, dobra. No tu już jest ciasno, bardzo ciasno. Ale tą jeszcze jedną przyczepę tutaj wepchnę. Tak na styku dosłownie. Dosłownie na styku. A jestem ciekawa, czy tata zobaczył, czy tankował Deutscha. Bo jak ja nie jeździłam, to już był na czerwonym. Dobra, Kubuś, lecimy, podgarnięte. No ja nie wiem, może jeszcze jedna by się tu wlazła ta przyczepa, nie? Ale mam za krótki wysięgnik i już nie umiem wyżej podsypać, nie? I też słup mi przeszkadza. My tutaj z Kubą. O, Kubuś ma swoje wyposażenie. Kompot, mi też wziął kompot. No Kubuś może. Kubuś może, Kubuś może. Ja tam zeróweczkę, kompocik.
Mhm.
No. Kubuś mówi co? Kubuś ma niedzielę.
Mm.
Kubuś ma niedzielę, mi tutaj udziela grupy wsparcia, ale no.
Nie.
Kubuś tam może świętować. No.
O! Jest i Pyzdron. Pyzdron przyjechał sprawdzić łączność. Łączność z bazą. Kombajn jeszcze nie mruga, to nieźle. Pełny nie jest. Mamy dobry czas.
Pchnij to! Pchnij to!
<laughs> No, zaraz, nie, ta Anitka by nam tu dała. Kurde, pa, jeszcze mu tu został kawałek, zobacz, Kubuś.
A gdzie ta mega poszła?
No z Kamilem pewnie. No, z Kamilem pewnie ujeżdżał. Ale niebo piękne. Kurwa, kompoty. No nasze buraczki przesiewane. Tyle pada, ale jakieś tam ambitnie duże nie są. No akurat tak może od poprzeczki, to kurde, znowu zachwaszczenie wtórne zasrane. Ale chociaż, zobaczcie, chwościka nie ma. Dwa razy tata jechał na to dziadostwo, bo gdzieś się właśnie pojawiały, ale jest okej, jest stabilnie. No. To już dogadałaś się z Lalunią? Co?
Może niekoniecznie z Masejem, ale... Nie, coś tam gdzieś mi skrzeczy co chwilę, ale...
Coś nie, coś potrafię.
Kurwa, nie wiem, muszę sprawdzić łożyska na rotorze, czy czasem się nie kończą.
Wojtka wywalili z kombajnu. O! <laughs> Koniec kombajnowania. Do roboty. <laughs> Chyba nie Kubuś? Nie ma. <laughs> Team Donat też nie podgarnia. <laughs> Kurwa, Kubuś. Kosi nam największy kombajn w okolicy, a my musimy obstawiać znowu megę, no. Ja nie wiem, Kubuś, ci powiem, zero sprawiedliwości. Zero sprawiedliwości. Nie, żebym coś miała do megi, brońcie Boże, chwała mu za to. Chwała ci za to. Ale rzadki widok, taki lexsion. No. A Wojtek Gamoń pewnie nic nie nagrał. Jak nic.
No to.
No, na pewno. A Donciu tym bardziej. No, nawet na Dzidziuku przyjechał z wnukiem nagrać. <laughs> No. Tego smoka. No, także tutaj już majster kończy, zjeżdża. Także tutaj już poligon będziemy mieli ogarnięty. Nie wiemy, ile szeryfowi jeszcze zostało właśnie tam, no ale nie wiem. Nie chcę kłamać, 4 hektary, może więcej, bo tam kurde dzisiaj też szarpnął tym Lexsionem. Ale co? No musimy jeszcze header ściągnąć.
Mamy flaka. Nie wiemy, czy trzeba będzie John Deere'kiem podjechać, spróbować je napompować, czy pójdzie w ogóle dojechać już do domu. Tam myśmy zmieniali to koło i tam nawet żeśmy ten wentylek zmieniali, ten, czy to nie wentylek, tylko jak się mówi? Dętkę nawet zmienialiśmy, tylko też używaną, ale no. No i teraz się musiało zesrać. No nic, nic nie poradzimy. Nie, Kubuś? Byle ściana nie wyleciała Wojtkowi i będzie dobrze. Będzie git. Tu Pysia podwiózł po Land Rovera. Zaraz wytłumaczę, dlaczego jadę po Land Rovera, bo to po prostu u nas są takie czasami misje akrobacy, że po prostu u nas jest mistrzostwo świata. Kamil musiał zjechać, bo gdzieś tam miał jakąś awarię, coś zaczęło mu tam stukać. Zlokalizować, co się dzieje. No coś gdzieś puka, no ale no ciężko zlokalizować, gdzie to puka. No bo to szukaj igły w stogu siana tak naprawdę. Gdzieś tam jedno łożysko dotyka i niby jest ciepłe, ale no... No nie, żeby tam było gorące, nie? No jest i szeryf. O, nie będzie wysypywał. Gdzie jutro się zawiezie od razu na za 7 gór ogród. Kolejna zmiana koncepcji. Szeryf nam tu kazał doczepić jeszcze jedną przyczepkę i doładować. Jedziemy na czołówkę z kombajnem. Jak to jest klamot. Także tego. Taki tam malutki kombajn. Lampy z Agraledu robotę robią. O, tam mamy długie. O. Naprawdę. Lampy są rewelacyjne. Mam ostatnią przyczepę na dziś. Ryb już zjechał. I zostało nam jeszcze, no, ponad 8 hektarów do dożynek. Wojtek został na placu boju. Dzisiaj twardo Wojtek mówi do końca. <laughs> Wojtek był tydzień na urlopie, to teraz...
Odrabiamy godziny.
<laughs> Teraz mówi, może żniwować. <laughs> Zregenerował siły.